Nie mów, że o tym nie wiedziałaś. Jeśli używasz płynu do prania i wlewasz go do kasetki, to powinnaś wyciągnąć o ten tutaj języczek. Po pierwsze po to, żeby płyn za szybko nie przedostał się do bębna, nie został użyty na przykład nie w tym cyklu, a po drugie po to, żeby sobie ten płyn odmierzyć, bo zobacz, masz tutaj miarkę. Jeśli masz w miarę nowoczesną pralkę, czyli taką, która posiada wagę, to powinnaś uruchomić program przed załadowaniem prania. Dlaczego? No bo waga musi się wyzerować, troszkę tak jak ta kuchenna. A po co jest waga w pralkach? No po to, żeby pralka mogła dobrać odpowiednio ilość wody, która jest potrzebna, detergentu, czy nawet długość cyklu. Jeśli załadujesz pranie od razu i dopiero włączysz, no to ona nie ma szansy działać poprawnie. Bo to, żeby sprawdzać od czasu do czasu, co się dzieje w filtrze i przy okazji go przeczyścić, to na pewno wiesz, prawda? Nie wiedziałaś? To już wiesz.